Start 100 przez kratę 6 lewy, bardzo długi przez szczyt 30. Powodzenia.
5, 4, 3, 2, 1, go. 60 crest, right 6. And left 5, into right 4 half long, into left 4 long, into right 3, into left 6 crest, and left 5 over crest, opens, crest, tightens, right 4 don't cut, 100, left 1 long, crest,
Do krata 5 lewy 30. 4 prawy przez szczyt do 5 lewy. Do 5 prawy długi otwiera przez szczyt do skręt 90 stopni lewy ukryty. 30. 6 lewy przez szczyt. Do płasko środkiem przez szczyt 34 lewy zacisk 3. 50. Asfalt most do 3 prawy zacisk.
right 4 half long, into left 5, 60 crest, into right 3 long, and left 2 half long, don't cut, right 6 long, 80, left 6, 80 over crest jump maybe, left 6, 60, right 2 continues for 100, 60, left 4 long, 100 over crest jump,
5 lewy do 5 prawy. Do 5 lewy długi. Do 5 prawy długi, dalej otwiera przez podwójny szczyt 30. 5 prawy przez siodło i hopa. Do 5 lewy długi przez szczyt zacisk 4. Do 6 prawy przez szczyt długi zacisk 4 wąsko. Do lewy 5. Start 100, lewą do 2 prawy zacisk, sucha droga. Powodzenia. 5, 4, 3, 2, 1. Start. 100 lewą do 2 prawy zacisk, do 3 lewy długi.
Do 3 prawy otwiera, do 4 lewy długi, otwiera, przez szczyt do 3 prawy zacisk. Do 5 lewy przez szczyt bardzo długi 100. Lewą przez szczyt do 2 prawy otwiera.
Into open hairpin right. Into left 2 long. Into right 6 60. Right 6 long crest. Left 6. Into right 3 long crest, hairpin left. Into right 5. Into left 1 long tightens.
Lewą do 6 prawy przez szczyt do 4 lewy. Do 4 bardzo długi, powoli 21 prawy długi. Otwiera do 4 lewy długi, do ostrożnie 4 prawy wąsko. 4.
Into left 6. Into right 4 long, don't cut. Into care left 1 long, narrow on exit. Into right 6 half long, 150 through dip. Open hairpin left. Into right 5 half long, 130. Left 6 over crest. Immediate hairpin right bump on exit.
Start 50. 6 prawy przez szczyt, bardzo długi zacisk do 4 lewy przez szczyt. Powodzenia!
5, 4, 3, 2, 1, go. 40, crest right 5, and right 5 keep in, into left 4, into right 5 half long, into left 1 long, opens, continues for 150, into keep right over crest, and left 6 keep left over crest, into left 5 continues for 80, and right 6, and left 6 130 over 2,
Szczyt do 3 lewy długi zacisk, do tnij, 4 prawy przez szczyt, 130 przez szczyt.
Tnij, 4 prawy przez szczyt, 50, szczyt do 3 lewy zacisk przez siodło. Do 4 prawy otwiera przez szczyt, do 4 lewy zacisk. Otwiera płasko przez szczyt 80. 5 lewy do prawą.
Keep left over crest past junction. Left 6, 60, right 6 tightens through 3 through posts. Dip posts, left 6 over crest, care crest, right 6, right 5 over crest, logs outside. Right 5 tightens to 4, logs outside, 60. Caution crest, turn immediate open hairpin right. 60. Left 5 long. Caution crest, immediate left 2 long, deceptive.
30, 5 lewy długi otwiera, 140, długi szczyt do 4 prawy. 50, 4 lewy otwiera 70. Nagły 4 lewy 100. 6 lewy przez szczyt za kłodami 60, 5 prawy otwiera przez szczyt. 30, tnij 4 prawy przez szczyt 30.
Joker next lap. Joker next lap or we'll get a penalty. Okay, last lap coming up. Don't forget your joker.
I reckon the car behind is saving their joker until the last lap.